Chodziłyście kiedyś w portkach, czcigodne panie? No, są portki, są do noszenia. Jest kwestia stosowności i jakiejś, jakby określić, godności w tym przypadku. Godności w tym przypadku. Zobaczcie, że słowo skuteczne, bo uciekali wejściem przez zakrystię, a trzeba przejść przez prezbiterium. To jest skuteczne. Mogą mnie nie lubić, słowo będą do końca życia pamiętać. Co innego, jak chodzisz w domu, sprzątasz, gdzieś tam idziesz, chociaż publicznie to już. Zobaczcie, jedna po jednej. Ksiądz założy sutannę dla niepoznaki, być może już codziennie nie chodzi, ale założy, bo jak jest wśród bab, to nie chce, żeby jak ma jeszcze coś wstydliwości, żeby na niego patrzyły jak na chłopa, tylko jak na księdza, to założy sutannę. Ale one nie rozumieją już, bo wyprane to jest z głowy, a ksiądz im tego nie powie, bo by z nim nie pojechały na pielgrzymkę, przynajmniej nie wszystkie. Że wyglądają dokładnie jak babochłopy. Sfeminizowane, obrzydłe baby. Jak miał taką babcię, to bym... Żal mi było babci. Co ty, babciu, z siebie robisz? Jak masz niezgrabne nogi, to tego portki nie zasłaniają, a przed Bogiem liczy się twoje serce. I Kościół jest tym miejscem, gdzie mam się przed Panem Bogiem zameldować. Zameldować. Dobrze, że wśród nas już ktoś, kto tam, nie wiem, chodzi w żółtych adidasach, co czarny kupił, że w jakiś sposób się stosownie jesteśmy w stanie ubrać. No, idziemy w pierwszej pielgrzymce, więc to też jest zawsze jakiś tam umiejętność, no i trud też, który sobie trzeba zadać, ale ja Bogu dziękuję, że ja nie tylko, że się za was nie muszę wstydzić, ale cieszyć kobietami, które tutaj idą. Kobietami, że nie idą wśród was babochłopy, bo jest to straszne. Jest to straszne. Dla kapłana jest to straszne. Nie ma żony. I do tego patrzy na kobietę i no nie powie, że chce mu się plunąć, ale nie chce mu się patrzeć. Coś obrzydłego. I to nie jest to, co z zewnątrz jest obrzydłe, tylko to, co jest w środku. Że tam nie ma wrażliwości, nie ma subtelności. No po prostu babochłop. Babochłop. Chłopem nigdy nie będzie, więc taka nieudaczna baba. Kościelna. Wstyd. Wstyd. I ciężkie im to słowo. No to dobrze. To dobrze.